No cześć!
No cześć, nagrywam kolejny odcinek z tej gry Human Fall Flat.
Kolejny poziom nam sprezentowali twórcy. My wchodzimy po miesiącu, w końcu wróciliśmy do nagrywania.
Po miesiącu nagrywamy. Może nawet i więcej.
Także wchodzimy do gry, my sobie światcimy. Co tu teraz, jak się to załączało?
Nie, select level.
<laughs>
Extra. Miniatur, miniatur, miniatur. To jest dźwięk.
Czy my wszystko nagrywamy? Jest dźwięk? Jest kamera, światło, kamera, akcja. Aha, musisz dołączyć do gry.
Już zobaczyłem. Jest.
O, jesteś.
A, czemu ja jestem?
Jesteś dzidzią, jak zwykle. A ja jestem z NASA. Przeleciałeś naddźwiękowo obok mnie. <laughs> O, tu jest...
Wow. Ja będę pierwszy.
No wiem, bo ja znowu mam problem z rękoma. <laughs>
Jak to działa?
Ej, co jest grane? Czemu ten mój chłopek jest taki jakiś...
Tylko nie wkurzę się tak jak poprzednim razem na castle.
Ale zobacz, no nie umiem się wdrapać. Ciągnę myszką w dół, a on się nie umie podciągnąć.
Może ci pomogę.
Zepsuty, ten mój ludzik jest zepsuty. Ja może wezmę jakiegoś innego niż... Jak mu tam... Astronauta.
Niż Bas Astra.
Aha, tutaj...
Poczekaj, ja muszę to odkręcić.
Nie, musisz to chyba schować.
Nie, muszę...
Ale my musimy się tam dostać.
No do tego muszę to wyciągnąć. Bardziej.
No nie.
No tak.
A jak to chcesz obrócić?
A no w sumie, no dobra.
Aaaa! No świetnie, dobra, ja lecę w kosmos.
<laughs> Marzy się o tym od dziecka.
Wstawaj.
Dobra, teraz się
Such. O, wdrapałem się, niesamowite. Dobra, jadę.
skręcaj. Aaa!
Okej, powinno wystarczyć.
Dobra, teraz ja robię...
Czekaj, czekaj, a ja stanę tu na środku. A, jeszcze muszę. Okej, jedź. Jedziesz. Dum, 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 dum. Panie Jusku, szybciej. To jest Max?
Nie.
No nie gadaj, że ja mam na tę rolkę papieru tu doskoczyć. To jest rolka papieru.
Lecę!
Tak! Dlatego się to nazywa miniatury, bo my jesteśmy tak jakby...
Lecę!
Tyle doleciałeś, a ja oczywiście sierota nie potrafię nic zrobić.
<laughs> To jest piła ogromna!
No puść.
Teraz! Leci!
I się Widziałeś, te ręce mu się zablokowały.
<laughs>
Ja nie.
Jaka ta piła jest duża, widzisz?
Dobra, ty się pobaw piłą, a ja spróbuję tego nie sknocić. Po raz kolejny. Tylko mi się ręce za... A, muszę trzymać je w górze, dobra. Dobra.
Nie, teraz nie!
Wiem.
Dobra, teraz, lecisz.
Nie. Nawet nie wiem, czy było blisko, czy nie.
Aż z tego wszystkiego zrobiłem tak. <laughs> Oj, ty tato.
Puść to. <clears throat> Ręce w górę. I biegnij, biegnij. Teraz się pewnie
Jenny!
plecaczkiem się zaczepi, jest! Trzymaj się mocno, bo za chwilę spadniesz, ty astronauto. Z Bożej łaski nie doleciałem. Pomóż.
<laughs> Już czekaj.
Dzidzia, pomóż mi. Spider-Man.
Czekaj, podaj rękę.
No nie mogę, bo spadnę. Złap mnie za głowę i ciągnij. Dobra, puszczam. Jest, jest, jest! Dzięki. Uff. Dobra, czyli to był papier toaletowy. Tam jeszcze musimy iść, zobacz.
To nie był papier toaletowy.
Tak, to jest rolka papieru toaletowego.
Co?
Albo taśma klejąca. Może prędzej taśma klejąca. Dobra, nie będzie, że to jest...
To jest taśma klejąca.
Znaczy ta duct tape, czy jak to tam się nazywa. To taka srebrna chyba, nie? A ja znowu walczę z własnymi rękoma.
Let's! No chyba tutaj nie.
Nie?
Nie, bo ja żyję. Nie, wiem już.
To ja spróbuję tędy.
Trzeba...
Trzeba to przejść.
Spider! Aj.
Oj, NASA, NASA, NASA.
Znalazłeś drogę.
Nie, ja muszę zmienić tego skina. Mówię ci, ten skin mi przynosi pecha. A ty co? Tak, Emdave ma kaszel. Mnie gardło boli. Jest...
Nie wiem, przez co mnie boli kaszel.
Boli cię kaszel? <laughs>
Nie wiem, przez co mam kaszel, ale przez coś.
Przez coś, przez jakiś cosik.
No, przez taki coś.
W tę stronę się nie da.
Papier toaletowy.
W tę stronę. Co to w ogóle jest?
Nie, to...
To jest imadło? Co to jest? Tak, to jest imadło, czyli trzeba to odkręcić. Dobrze robimy. O, i młotek nam spadł.
I zaraz możemy...
Padł nam na łom.
I możemy iść.
Czekaj. I tyle? I to trzeba było to zrobić? Nie!
Pa, pa.
Dobra, spoko. Jest jakiś safe? Mogę zeskoczyć tam na dół?
Tak! Jezu!
Ui, żegnaj.
A ja to mogę... Żegnaj, bracie.
Jest! Myślałem, że znowu będę musiał przeskoczyć.
A wiesz, że można to zrzucić?
No podnieś się. <laughs> Jak się śmiesznie spojrzał najpierw.
Mogę to zrzucić. A!
A nie, my to chyba potrzebujemy do czegoś, nie? A możemy to podciągnąć w ogóle jakoś?
Możemy. Tylko że zaraz przez to...
Nie złapałem tego.
Ale nie zrzucaj mnie! Nie zrzucaj mnie!
Ja nie chcę cię zrzucić. Po co mieliśmy to w ogóle tutaj dać? Nie rozumiem tego. A, bo to nam się tu otworzyło.
Pudełko z flaszeczkami i możemy sobie teraz tutaj przejść. Wziąć beczułkę i ją wywalić.
Jacy my jesteśmy dobrzy.
Nie.
Baczułka! Beczka!
To na pewno było nam bardzo potrzebne. <laughs> Chodź, chodź.
Okej.
Było potrzebne, bo dostaliśmy nową. Nara, beczka. Nie chcę cię.
Chodź, idziemy. Chodź, idziemy.
<laughs> Dobra, idziemy.
Idziemy stąd.
Współpraca. Dum, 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 dum. Jest. Świetnie nam idzie.
<laughs> Współpraca.
Takich dwóch, takich trzech jak nas dwóch, nie ma ani jednego. Po co nam to jest? Tu jest wkrętarka. No. Wkrętarka. Wkręca.
Tata, a złap się tego.
Ale po co nam ta beczka?
Tata, a chociaż...
No.
Nie, ty się złap. Dobra.
<laughs>
I zobaczymy, jak będzie to działało.
O, kurteczka.
Nie, ty złap się tutaj, tak, z boku.
Ale tak też może. Tak też może być.
Nie, tak nie, tak nie.
Tak jest okej. Wierć. Uwaga, przeciążenie 5G. Go.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że będzie szybciej. <laughs>
A teraz ja chcę, teraz ja.
Uhu.
Uuu.
A, rozumiem. Trzeba to podstawić tu, żeby to się kręciło cały czas, nie?
Mhm.
Tak myślę. Tylko postaw to jak człowiek.
Uuu. Wow, wow.
Kręci się cały czas. No i teraz...
<laughs>
<laughs> No i pewnie musisz się puścić w odpowiednim momencie i tam doskoczyć do góry. Tak myślę, że to jest...
Wow!
<laughs> Jeszcze, teraz ja.
Jeszcze.
Teraz ja próbuję, dobra?
Nie, wiem.
Teraz ja próbuję.
Razem.
Ej, wyłączyłeś beczułkę.
Jak to?
No bo skoczyłeś na nią, przesunąłeś ją i przestało się kręcić. Weź mi to załącz.
Dobra, już.
Jestem gotowy do wystrzelenia w kosmos. Na koniec świata i jeszcze dalej!
<laughs>
Nie, kurczę.
Dawaj.
Powiem ci kiedy. Już! Nie. <laughs> Dobra, to teraz ja. Puch. Muszę zobaczyć, gdzie jestem. Tu. Ej, no kurczę, to chyba nie tak. A tam mamy wskoczyć.
No właśnie wiem.
Tam. <laughs>
<clears throat> Czekaj, to w drugą stronę powinien.
To teraz ja. Ej, no teraz ja.
Poczekaj, ja ci złapię nóżki.
Ale to chyba będzie za ciężko nam będzie, wiesz?
Dawaj, dawaj. Na 3-4 skaczemy.
No nie umiem podskoczyć. No nie umiem.
Łap się.
Nie umiem.
<laughs> No ty się złapałeś tego na dole.
Co się dzieje? Nie wiem, gdzie jestem. Czekaj, które muszę rękę puścić? Te. Dobra. A, nie tę rękę.
<laughs> Wow!
<laughs> Wykręca mną na każdą stronę. Ty uderzasz.
Wow!
Nogami uderzasz, że to... <laughs> Ja oczywiście nie złapałem, nie? Wyciągnąłem ręce przed siebie i nic się nie stało.
Poczekaj, ja cię spróbuję złapać. No ja zaraz spadnę. Ja cię spróbuję złapać.
Kosmonauta. Czy to jest jakiś kosmonauta z Wisha?
<laughs> Jak to wygląda?
Powiedz kiedy, bo ja nie wiem.
Już! Już!
<laughs> Parkour. <laughs> No niestety nie.
Poczekaj.
Jeszcze raz.
Chcę chociaż zrobić save'a. Nie, tam jest... Dobra, pójdź.
Okej, okej.
Ja cię złapię, ja cię złapię! Złapię cię!
Jakoś tak dziwnie lata. O, dobra. I...
Teraz!
Kurczę, ale jestem beznadziejny w tej grze. Oj, Daruś, Daruś.
Ale ja ci...
To się lepiej.
Poczekaj, to najwyżej ja cię złapię za nóżki.
A czemu ty zeskoczyłeś? Ty mogłeś już iść dalej. A ja bym się tu męczył.
No, ale ja...
Za nóżki. Nie ma, nie ma!
Za nóżki. <laughs>
Nie ma, spadaj! <laughs> No ciekawe jak. I ty znowu polecisz, a ja nie dolecę.
No bo właśnie ja chcę dać spawny. Poczekaj, ja...
Oj, mamo.
Uuu!
Nie. <laughs> Coś tutaj jest nie tak. Coś tu, może tu trzeba jakoś obroty przełączyć jeszcze szybsze. Nie ma żadnych obrotów.
No ty się złap mnie za nóżki! Za nóżki!
No nie, trzymam coś innego.
<laughs>
Woohoo! Nie. Teraz.
Uuu! O matko.
O matko. Czekaj, bo nie widzę. Nic nie widzę.
Ja.
Nic nie widzę, co się dzieje? Coś się dzieje. Ty mnie, ale ty mnie spowalniasz. Przesuń się. Ej, Johnny, spowolniłeś mnie. Wow! Teraz. No dobra, zaskoczyłeś, to jeszcze ja.
Teraz ja cię złapię.
Jest! Jestem królem świata! Widziałeś to? Widziałeś! Pięknie.
Idziemy.
Hops. O, już mu się tak rączki nie ześlizgują. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Idziemy.
Tu? Tu!
Wow!
Jesteśmy na grillu.
Co?
No to jest jakaś taka
No to ja idę tutaj.
łopatka grillowa. Dobra, ja idę tutaj. Tylko po co miałbym tutaj iść? O, trzeba książeczkę wziąć. Łopatkę. Nie, łopatka mnie przerosła niestety.
Kabelek!
Ale gdybym ją do góry, do góry, do góry. Nie, chyba to tak nie... Tak, to się... O, oczywiście, że tak, to się przesuwa. Przesuniemy to tu. Z jakiegoś powodu. Nie wiem po co.
Bo tak nam.
Chyba, że... Chyba... Nie, ja wiem. Ja wiem. Zobacz. Zobacz, jak jestem genialny. Idziemy, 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 idziemy. Tu.
No, dasz radę. Wierzę w ciebie, kosmonauta. Z Bożej łaski, do przodu idź. Głupia chochla. Głupia chochla. Nie! Nie!
Ja złapię, podaj mi to, podaj.
Wiszę, nie umiem. Wszystko zniszczyłem, zepsułem. Czekaj, jeszcze raz.
Podaj mi to.
Prawie jesteś. Prawie jesteś, nie ociągaj się, czekaj. Może ja to przeciągnę po prostu tu. Puść! Kurde, zaklinowało się to. Okej. <laughs> To nie tak miało być. Może... Aha, tak, jak na tym stoisz, to na pewno to podniesiesz.
To daj mi to, daj mi to.
Muszę to przeciągnąć w tę stronę. Teraz... Nie, nie, to jest za wysokie.
Podaj. Podaj mi to.
Czekaj.
Podaj.
Tu, tu, o, tak, tu. Nie! I tu, i tu, i tu. Nie ciągniemy to z powrotem.
Podaj.
Nie umiem, nie umiem, nie umiem.
Daj mi to. Pomogę ci.
O, chodź, spróbujemy razem, no.
Poczekaj, bo cię złapałem. Ciebie złapałem. Dawaj, idziemy.
No właśnie. O, jest, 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 jeszcze trochę. I teraz tu.
Współpraca.
Nie, dziura. Musimy po trupach.
Po tobie, po tobie pójdę.
<laughs>
Poczekaj, po tym może pójdę. Tak, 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 tak.
No na pewno. Dobra, ja to puściłem na razie, bo to i tak... Ja nie wiem w ogóle, czy to tak trzeba zrobić. Tak mi się wydaje. Ale to trzeba...
To podaj mi to, podaj.
Ale te poziomy są zaprojektowane, żeby je samemu przechodzić.
No dobra, ale podaj mi to.
Masz. Masz?
Mam.
Dobra. Teraz ja wskakuję. Okej, okej, okej.
Tato, pomóż.
Jest. Ciągnę. O nie, to twoja głowa. Nie, spadasz. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jest! Patrz, jacy z nas mocarze. Dun, dun, dun.
Tym, tym, tym.
Nawet nie wiem, czy tutaj mieliśmy iść, ale chyba tak.
A, ja zaraz spadnę.
Wspinam się, ale nie wytrzymam. Umiem się wspinać w grze. To jest niesamowite. Talerzyk. Talerzyk. Nie umiem go podnieść.
Talerzyk cię przerasta.
Mnie tu wszystko przerasta w tej grze. Na padzie ta gra jest jakaś łatwiejsza. A, dobra.
O, sosik, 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 sosik.
Nie drzyj się. To ja biorę kepuczu. Kepuczu jest najlepsze. Można to podnieść? Przesunąć mogę. Ale czy my to mamy przesuwać? Niekoniecznie. A może i tak. Po co myśmy tu wyleźli w ogóle? Tu? <laughs> Poszedłem dalej. Jestem dalej. Hop.
Parkour trzeba zrobić.
A tutaj co?
To się nie rusza. Garnek pewnie będzie 100 tysięcy razy cięższy. No nie, nie.
A niby on był taki mocny, że umiał podnieść jedną ręką stół, a tu nagle taki słaby się stał.
A, czy tackę mogę podnieść? Też nie. A to? Nie, to po co my tu mamy zrobić?
Lecę. Idę do ciebie już. O Jezu, jak...
Może tu, na tę szufladę. O, pyk.
Co to znaczy?
Dobra. Być to jest takie, wiesz, powiedzonko. Co to jest? Co to za dziwne zjawisko? Czy to jest jakiś ruszt? Czy my możemy to podnieść i tym sterować? Prawdopodobnie tak. Odkurzacz. Tak, będziemy teraz sobie odkurzali. Tu na pewno. Tak mi się wydaje. Trzeba odkurzyć ten cały syf. No, jeszcze trochę. Tak. I teraz trzeba się wdrapać tam i włączyć odkurzacz i pewnie już to robisz, tak? Coś mi się zdaje, że tak. Tak jest, widzę ci kątem oka, jak się tam wspinasz. Pan pierwszy. Pan wszędzie muszę być pierwszy. <laughs> Ojej, ojej. O, załączyłeś. To po co ja tu wchodzę? Co, odkurzyło się? Coś się tam odkurza. Tak, odkurzyło nam się to. I możemy... A ciekawe, czy mogę ciebie wsysnąć.
A, tylko że... Nie.
A, lipa.
Idziemy.
Dobra. Odkurzacz, dzięki za otwarcie drogi.
W sumie to my sobie sami otworzyliśmy. Wow! Dinozaur!
Gdzie? Gdzie? To jest a tam.
I klej! To jest klej!
Klej?
Klej! Czy mogę sobie...
Co ty się tak cieszysz na klej?
No mogę sobie przykleić bardziej łapki i tobie przykleję bardziej łapki, żeby tobie się tak nie...
<laughs> Dobrze nie powiedziałeś powąchać.
<laughs>
Ej, bateria.
Klej.
Źle to włożyłeś.
Klej nie działa.
Pyk. Pyk. Dobrze to włożyłem? Tu nie ma styku. Brakuje jeszcze jednej baterii. Jaki mamy czas?
Musimy iść do samochodu!
18 minut. Do... <laughs> Jak to powiedziałeś? Do samochodu.
Da się nim jechać?
Oczywiście, że się nim da. Zobacz. Brum, brum!
Świetnie.
<laughs>
Daleko nie zajedziesz chyba, co?
Co tam jest? Kapelek! Przepraszam, że tak się ekscytuję, ale to jest kapelek.
Da się coś z nim zrobić?
A, wiem już, co trzeba zrobić, wiem. Trzeba przesunąć auto.
A sznurka nie możesz?
Sznureczka nie, no bo wiem już, co trzeba zrobić. Auto, jedziemy. Auto nie opiera się.
Pomagam. Darek pomaga. Spod spodu. Co prawda go ciągnę, no ale...
Skręcamy, skręcamy.
Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Serio? Na pewno tak to trzeba zrobić?
No. Dawaj!
Czemu on tak ciężko chodzi? A tego sznurka tutaj się nie da jakoś przyciągnąć?
<clears throat> Nie.
Sprawdzałeś?
Sprawdzę. Sprawdzenie.
No ale to jakoś go pociągnąć się trzeba umieć, trzeba... Nie wiem, co chcę powiedzieć. Aha, nie da się go po prostu wyciągnąć, tak?
No.
Aha.
Pomóż!
Dobra, wiesz co, my musimy najpierw chyba tam już jest wyjście.
Jestem botem samochodem.
Kurczę, taki krótki ten poziom, albo my jesteśmy tacy mądrzy. Dobra, 19 minut, to my zapalamy światełko, wchodzimy do studio, za pierwszym razem. Dobrze. Emdave chce coś powiedzieć najwyraźniej. Chciał powiedzieć, <laughs> aha, dobra. To była gra Human Fall Flat, nowy poziom.
Sorry.
My zabieramy się za kolejny odcinek, także dzięki za oglądanie, dzięki, że z nami jesteście. O ile nadal tu jesteście, bo nas już tyle nie było, że nawet sami nie wiedzieliśmy, czy tu będziemy.
<laughs>
<laughs> Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No, pa.
Którym się wyłączało? Aha, tym. <laughs>